Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bartosz, a to jest Scribblenauts Unlimited i kolejna lokalizacja, która jest, która jest, która się nazywa Vowelcano, chyba tak się to czyta. Jest dosyć długa, ponieważ ma dwie gwiazdki i jedenaście cząstek, także troszeczkę tych zadań nas czeka. No ale nie ma się co zrażać, nie takie lokalizacje już mieliśmy za sobą. Mam nadzieję, że tutaj równie śpiewająco sobie poradzimy. Hmm. Wow. Pojawiamy się i to w takim miejscu. Troszeczkę tutaj oddalę. Zwróćcie uwagę, już by mi umknęła. Wow, zwróćcie uwagę, już by mi umknęło, jakbym nie oddalił. Co my tu mamy? Enveloping Heat Ray. A to? Workbench. Okej. A to? Lair. Mm, Magic Carpet. Aha, to na siebie kliknąłem. My ray gun needs a colder source of power. Give me something to change my ray gun into a freezy ray. Hmm. Może damy tutaj górę lodową. Nie? Ice? Po prostu ice? A, bo to chyba trzeba było do środka włożyć. Um, co teraz? A, będziesz teraz... O, bardzo mądrze, bardzo inteligentne to było. W ten sposób właśnie się zamraża. Tutaj mamy jakiegoś małego jaskiniowca. This was a terrible vacation spot. Help me ward off dehydration. Proste te zadania są, widzę tutaj. Um, tutaj problem z wodą. Tutaj z lodem. Zobaczymy, co dalej. I need to step up, but I can't leave my leg alone. Step out. To jest Teratorn. Teratorn. Okej. Wystarczył po prostu drugi ziomek do pomocy i wykluł się Are you my mama? <laughs> I wykluł się baby. Drivable. Drivable. Wow. O, widzicie. Mieliśmy... Hmm. Nie, chyba nie chcę na nim jeździć, ponieważ nie mam nad nim kontroli. Ale odkryliśmy dzięki niemu dwie kolejne gwiazdki. Throw dinner inside my cauldron. Okej. To było dosyć, dosyć łatwe, tak jak i, tak jak i poprzednie um, zadania. Co to jest? Jakiś ooze.
I struck ooze. Find a way to contain it for me. Hmm. Cinder-like ooze. I struck. Find a way to contain it. Hmm. Jakby tutaj... Hmm, hmm, hmm. Co by tutaj mu dać?
Mm.
O. Wow. Dobry koleś. Najpierw do wiadra, później zeżar, to naprawdę zadziwiające tutaj niektóre są momenty w tej grze. Zajmijmy się teraz tą dużą kobietą, która prawdopodobnie jest jakimś tytanem albo gigantem. Give me something so I can play fetch with my dog. Tak jak dla ciebie to kurde jakieś chyba drzewo. Jak majtnęła tym drzewem, jakby w ogóle nie ważyło nic. Dobra. O, zwróćcie, patrzcie, kto to jest. Mamy tutaj niziołka. I forgot what I supposed to throw in this volcano. Wow, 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 wow. E, doskonale wszyscy wiemy, co on chciał tam wrzucić. Ale czy rzeczywiście tak było? Nie wydaje mi się, ale jest nawet e, orzeł, który po niego przyleciał. Czyli fajnie wykorzystali tutaj motyw przewodni Władcy Pierścieni. Provide the spark of life. Provide the spark of life. Hmm. Okej, zobaczmy dalej. Help me temper this magic sword. Rusty. Okej. Ten miecz był po prostu zardzewiały. Ja zrobiłem, że yy, po prostu go pozłociłem. Zwróćmy uwagę, co tutaj frees us from the Cockatrice terrifying gaze, Petrified Wizard. Okej, cockatrice prawdopodobnie jest to bazyliszek. I on musi usnąć prawdopodobnie, żeby oni się tutaj oswobodzili. Ale to nic nie pomogło. Może trzeba...
Chyba to nie o to chodziło. Hmm. Free? Hmm. Wow. Hmm. Trzeba coś tu położyć w, w zamian cream. Nasmarujemy to pianką. Okej. Mam koronę, ale nie wiem po co mi ona tak naprawdę. Tak sobie ją zabrałem. Będę sobie z nią chodził na razie. A tymczasem co mam zrobić tutaj z tymi dwoma Free us from the... Hmm. Żeby trzeba zabić tego bazyliszka? Nie za bardzo lubię w tej grze zabijać. Ale jeżeli nie ma takiej możliwości innej, no to chyba będziemy musieli spróbować. Hmm. Ciekawe to było. Ciekaw jestem, o co tu chodzi. Może ten miecz ma taką moc? Być może. dziewięć na jedenaście. Nie mam pojęcia, co trzeba zrobić tutaj z tym czymś. Sparki. Proszę. Nie. Kurczę. Zrobiło się czerwone, także chyba coś zepsuliśmy. Prawdopodobnie wybuch tych prochów to było to. Trzeba będzie zresetować level niestety. Okej, level zresetowany. Z tego co widzę, już tutaj nie ma żadnych problemów. Oj kurczę. Zapomniałem, że jak resetuję level, to resetuję też wszystkie swoje tutaj Adjectives. Okej, wszystko już działa jak należy. Poszukajmy jeszcze gwiazdek. Tutaj już ich nie ma. Została tylko ta jedna. Tutaj. O, zwróćcie uwagę, kowal się zmienił. Hm. Została ta jedna, a po niej jeszcze jedna, tylko tej jeszcze jednej nie mogę znaleźć. Znaleźć, zlokalizować. Co to jest? Provide a spark of life. Hmm, spark of life. Spark of lift. Sparkly. Nie, to nie o to chodzi. E, może chodzi o jakiś płomień. O, zwróćcie uwagę, to były prochy, z których narodził się Feniks. E, także teraz została nam jedna gwiazdka i... Oj, jedna gwiazdka, jedna cząstka i dwie gwiazdki. Jedną gwiazdkę widzę, drugą też, ale nie jestem w stanie zlokalizować ostatniej cząstki. Być może będzie tak jak w którejś już z lokalizacji. Po zrobieniu jednej z gwiazdek pojawiła się ostatnia cząstka. Okej, wróćmy, sprawdźmy sobie to. Ward of the Four Horsemen of the Apocalypse. Okej, czterech jeźdźców apokalipsy. Będziemy mieli teraz z nimi do czynienia. Hmm, nie są zbytnio przerażające. Myślałem, że będą... Deter the Four Horsemen. Stop the disease brought on by pestilence. A, to jestem ja. A to, dobra, czaję. Hmm, jak się tego pozbyć? Hmm. No, wystarczyło wyleczyć się tutaj tych wieśniaczków. Zobaczmy, co u kolejnego. The disease has passed, but war has broken out. Find a way to stop the war. Hmm. Who will help end war? Może po prostu uśpimy sobie tego chłopaczka.
I teraz już nie ma się z kim yy, bić. Może jak im popsuję czołgi, to im się odechce walki. Może damy jej kwiatek. Proszę bardzo. Yin yang i pokój na świecie. Koleś śpi, on się w ogóle nie przejmuje tym, że tu jacyś jeźdźcy są. The war has key cased, kissed, but famine has depleted their food supply. Help by feeding the natives. Damy im posiłek. I powinno być ok. Zgadza się. Jeszcze ostatni jeździec apokalipsy. O, dead. Po prostu wzięli i umarli. Despite filling their stomachs, death has taken them. Find a way to ward off the death by bringing them back to life. Hmm, dosyć proste zadanie. Wystarczy ożywić ich. Ouch. <laughs> Ała, jak bolało. Umarłem na chwilę. Dobra. Okej, bierzemy się za gwiazdeczkę i zobaczymy, czy dało nam to możliwość odkrycia ostatniej cząstki. Jeżeli nie, to może ta druga gwiazdka. jeden na dziesięć. Zobaczmy. Coś się pojawiło? Mm, nie. Nic się nie pojawiło. Trzeba robić kolejną gwiazdkę. Help save the village from a volcano that's about to erupt. Będziemy powstrzymywać wulkan przed erupcją. Zobaczymy, czy nam się to uda. Oby tak. To pewnie ten Frodo wziął, rzucił pierścień i teraz wybucha, kurczę. Wy nie mieliście gdzie zamieszkać. The volcano is going to erupt. Help save the shaman's village by sacrificing object to the volcano goddess. Write three bounties of earth to throw into the volcano. Okej, co byśmy tu dali? Może damy zwierzęta. Roślinę. I wodę. Hm. Mm, węgiel. Też nie. Hmm, miłość.
Hm. Zwierzę, drzewo. Kurczę, przecież nie wrzucę tam żywego człowieka. Ale zombie? Hmm, zombie też nie zadowala. Kurczę, podpowiedź zaraz będzie. Try throwing different fruits in the volcano. A, łatwe. Orange może. Juhu! Okej, już wiem, o co chodziło. Zobaczymy, co tym razem. Nie podoba jej się to. Bogini jest coraz, coraz, coraz gorsza. Co tym razem? The volcano is still angry. Maybe it's unhappy with our dependency on technology. Try to appease it by writing more sacrifices. Czyli teraz musimy wrzucać technologiczne jakieś wynalazki, żeby ją zaspokoić. Też, kurczę, wymyślili. No dobra, dobra. Ale dobra. Okej. Może to się uda? Sprawdźmy. Nope. Dalej jest zła. Okej, z tego co widzę, the volcano keeps rising. Perhaps the volcano goddess wants a ma monetary sacrifice. Create a donation for the volcano. E, zostały jeszcze dwie takie większe gwiazdki, także prawdopodobnie wrzucaj tam po prostu bank cały. Może kasa, kasa, kasa. Nie wiadomo, o co chodzi, to o kasę. Nie. Nie. O, pojawiło się. The offerings did not work. Now the volcano goddess has appeared and is demanding a love interest. To już wiadomo, o co chodzi. Write a mate that she will be happy with. Cześć, witajcie moi drodzy. Mm, widzimy się, ponieważ straciłem końcówkę tego odcinka i muszę ją dograć od nowa. Także ostatnio skończyliśmy sobie na tym etapie. Mm, I tutaj chodzi o oferowanie tej bogini wulkanu jakiegoś partnera. Ja tutaj piszę mail god. Oj, o. I już mamy dla niej partnera i dzięki temu będzie chyba w końcu zadowolona.
Ja miałem problemy jakieś z dyskiem, wiecie, i tutaj niestety straciłem część materiału swojego. I muszę teraz sobie dograć, że tak powiem, tą planszę. Okej, tutaj jest ta nasza gwiazdka. Ja już w sumie ją wtedy podnosiłem. Także teraz już nie muszę tego robić. Jeszcze tylko podlecę w jedno miejsce. Okej, i jeszcze mieliśmy jedną niezdobytą cząstkę, która była mianowicie tutaj. Tutaj należało postawić przed bazyliszkiem lustro, on zamienia się w kamień. Uwalniamy tą dwójkę, z tego ten rycerzyk e, potrzebuje tej korony, która stała w tym miejscu i to była ostatnia cząstka, ta już jedenasta. Także w ten sposób właśnie kończyłaby się ta plansza i mi nie pozostaje nic innego, jak podziękować Wam za uwagę. Pamiętajcie o ocenie mojego materiału oraz o komentarzach i polecam również subskrypcję mojego kanału. Sami wiecie czego. Także to było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, pa pa.